W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dana jest prosta L o równaniu y równa się minus 2x odjąć 5. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Prostą K prostopadłą do prostej L i przechodzącą przez punkt P o współrzędnych minus 4 i 1 opisuje równanie A, B, C, D. Wszystkie równania są w postaci kierunkowej. Zaczynamy od przepisania prostej L. Prosta L ma równanie y równa się minus 2x i odjąć 5. Mamy wyznaczyć prostą prostopadłą K, ale póki co nie znamy jej równania. Napiszę jako ax plus b. Co my wiemy? Wiemy to, że prosta K ma być prostopadła do prostej L. No i tutaj nasuwa się teoria. Jeżeli mamy dwie proste, a1x dodać b1 oraz y równa się a2x i dodać b2, to jeżeli te dwie proste mają być prostopadłe do siebie w układzie współrzędnych, to wówczas a1 razy a2 ma nam dać wynik minus 1. Iloczyn współczynników kierunkowych ma wynieść minus 1. I teraz spójrzmy na nasze dwie proste. W pierwszej prostej L współczynnik A jest podany. Minus 2. W tej prostej szukanej no musimy go znaleźć. Ale zasada z teorii musi działać, czyli jeżeli mają być prostopadłe, to iloczyn tych dwóch wielkości, czyli minus 2 razy a, no zgodnie z teorią, musi być równy minus 1. Jeżeli teraz podzielimy przez minus 2, uzyskamy a równa się 1 druga. Zatem nasza prosta K ma już częściowe równanie, ponieważ w miejsce a możemy tę wielkość 1 druga wstawić. Y równa się 1 druga x i dodać b. Mamy częściowe równanie. Teraz spójrzmy na cztery odpowiedzi i będziemy mogli niektóre po prostu odrzucić.
Nasza prosta ma współczynnik kierunkowy 1 druga, zatem odpowiedź A odpada. Odpowiedź B odpada. Odpowiedź C jest póki co dobra. Odpowiedź D odpada. Wniosek jest jaki? Jedyną sensowną odpowiedzią jest odpowiedź C. Bez względu na to, co podali, przez jaki punkt przechodzi, ale oczywiście sprawdźmy to. Jeżeli ta prosta ma przejść przez punkt P o współrzędnych minus 4, 1, to to jest x, to jest y i wstawimy w miejsce x oraz y te wielkości i zobaczymy, czy uzyskamy dokładnie takie równanie 1 druga x i dodać 3. Powinien współczynnik b wyjść 3. Ale sprawdzamy. W miejsce y wstawiam jedynkę, 1 drugą przepisuję, w miejsce x minus 4 i plus b. Jedynka równa się 1 druga razy minus 4, to jest minus 2 po skróceniu i dodać b. Minus 2 przerzucam ze zmienionym znakiem 1 i dodać 2, to wyjdzie 3. No jak widać, współczynnik b jest równy 3, czyli pełne równanie już potwierdzi nam tę jedyną sensowną odpowiedź, która pozostała, czyli y równa się 1 druga x i dodać 3. Widać, że to jest potwierdzenie tej właściwej, jedynej odpowiedzi w tym zadaniu.